No, kochani moi rodacy, witam, witam Was serdecznie. Pragnę powitać jak i bardzo świadomych moich rodaków, tak i mniej świadomych lub wcale nieświadomych rodaków również. Być może kilka tych słów trafi do Waszych serc na podatny grunt i przynajmniej może się zastanowicie, przeanalizujecie to, co powiedziałam, to, co powiem za chwilę w tym moim krótkim przekazie. Postaram się jak najkrócej to powiedzieć, co mam do powiedzenia. Aczkolwiek nie wiem, czy się w 10 minutach zdążę, czy się zmieszczę w 10 minutach. Postaram się. A więc moja kochana Sikoreczka, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, która jest podobna w poglądach do moich. Aguś, pozdrawiam Cię cieplutko. Dziękuję Ci za tą informację, bo wiesz, że ostatnio byłam bardzo zarobiona <laughs> i jakoś tak nie miałam czasu na tego TikToka, żeby wejść. Chciałabym, korzystając z tej okazji, Was uspokoić i poprosić, nawet błagać o to, żebyście nie ulegali tej kolejnej kuźwa szopce odstawionej odnośnie dotyczącej godła i hymnu. I teraz tak, żeby zacząć o tym mówić, muszę znów się cofnąć do 88-89 roku, gdy były przeprowadzane tajne obrady magdalenkowe. Nie mylić się oczywiście z Okrągłym Stołem, bo Okrągły Stół to było tylko dla telewidzów. To było transmitowane. Okrągły Stół był ustawiony. Okrągły Stół zawsze tak a propos tego okrągłego stołu. W 2006 bodajże, albo 5. Pamiętacie, nie wiem, na pewno się tam zetknęliście z tym, to w internecie istnieje. Forum Żydów w Berlinie też było przy okrągłym stole. Tak a propos. Jak bardzo obradowali, jak Polskę przejąć. Polaków, nas, czyli nas, nasz kraj. I później powstał film, w którym brał udział Sierakowski niejaki, który też pracuje w krytyce politycznej. Zainteresujcie się tym. Poczytajcie sobie.
Jakie tam są treści? Jakie tam są fajne, kuźwa, artykuły. No niby takie z polskiego, kuźwa, brzmiące. No ale takie nie do końca, nie? No i ten właśnie człowiek to brał udział, to jak ona się nazywała? O, na B nazwisko. On przemawiał, on były takie trzy kolory i on przemawiał na tym starym stadionie w Warszawie. Takie coś mi się świta w głowie. Ja pewnie mam gdzieś ten materiał zrzucony. Tylko tego masa cała jest, także może kiedyś wam, może to poszukam kiedyś w wolnej chwili, ale nie chcę wam obiecywać znów. I sobie zobaczycie, co to był za piękny film. No. I teraz tak, wracając do 88, 89 rok. Więc pytanie mam do was, moi kochani rodacy. Kto brał udział w obradach magdalenkowych? Czy był tam chociaż jeden Polak narodowości polskiej? No właśnie. No. Skoro oczywiście obywatele polscy byli. Ludzie z obywatelstwem polskim byli, tak. I mówiący po polsku też byli. Więc człowiek, który mówi po polsku, nie znaczy, że jest Polakiem. Taki człowiek nigdy nie będzie miał myśli polskiej w sobie, w swoim sercu. A zapytajcie siebie też, czym jest myśl polska? Czy myślą polską jest współpraca i kolaboracja z wrogimi siłami, które mają na względzie szkodzenie narodowi polskiemu, gospodarzowi tych ziem, z dziada pradziada, niszczeniu, tłamszeniu, uskutecznianie antypolonizmu, sznurowanie ust, czyli do czego to zmierza? Czemu to się równa? Wielu z Was się wzbrania przed tym, przed przyznaniem przed sobą, że żyjemy pod okupacją. A jak to inaczej nazwać?
Żyjecie w wolnym kraju? W suwerennym, wolnym kraju? Popatrzcie dookoła. Czy żyjecie w suwerennym, wolnym kraju? Czy nasz kraj jest miodem i mlekiem płynący? Czy żyjemy w dobrobycie? Czy i ojczyzny naszej dobrostan jest widoczny? Gdzie dookoła wszystkie kopalnie, wszystko się zamyka? Wchodzą obce korporacje. Przede wszystkim, czy głos narodu polskiego jest słyszany? Czy działają na rzecz narodu polskiego, w interesie narodu polskiego ci tak zwani przedstawiciele? No dobrze, wracając do tych symboli tak zwanych narodowych. Kto ustalił godło, kształt godła? Dlaczego godło nie wróciło takie, jakie było przed 1920 rokiem? Czy jeszcze wcześniejsze godło, jak już? Dlaczego hymnem nie jest Rota? Ponadczasowy utwór, tylko wymyślony gniot, którym poniżany jest naród polski. Przytoczę wam dwa wersy. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Czyli co? Wcześniej kim byliście? Albo kim byliśmy? Albo kto przejdzie tą Wisłę i Wartę i zostanie tym Polakiem? Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Naprawdę. Bonaparte nam dał przykład, jak mamy zwyciężać. Tutaj nie ma żadnego Polaka, rdzennego Polaka, rodowitego Polaka wystawionego na piedestał, jako pomnik. Nie było wśród nas żadnego generała, żadnego dowódcy, który mógłby być właśnie z takimi honorami, którym można byłoby hymn ułożyć. Że aż Bonapartego napisali. Obcego, nie Polaka. Do hymnu polskiego wsadzili. Tak zwanego hymnu polskiego. To taka rozkminka. Więc To już wiecie. Teraz tak. Twór trzecia RP. Kto ustalił wobec tego? Kto ustalił ordynację, tak zwaną ordynację wyborczą? Polacy czy inni kosmici? A może kapeluszniki? A może różdżkarze, a może nie wiem kto. To tak ironicznie, kochani, wiecie o kim mówię. Nie chcę za bardzo głośno mówić, dlatego że zaraz mnie zbanują, jak powiem coś innego. Niestety mam takie kulawe szczęście. I co jeszcze? No to skoro nie Polacy, to jak myślicie, w czyim interesie to zostało tak ustanowione, ustawione, żeby Polak się nie zorientował przez tyle lat, że dzięki tej machinie oni mogą przemycać swoich, a my jako naród nie możemy ich rozliczać za szkodliwą działalność wymierzoną w naród polski i w jego gospodarkę, w jego ziemię ojczystą. Rozumiecie teraz to? Dokument kopenhaski, o którym też kilka razy wspominałam w swoich materiałach. Oczywiście też za bardzo to nie było rozpowszechnione. Nie wiem, czy tam TikTok nie blokuje tego też, tych moich filmów za bardzo. Czy po prostu za mało interesujące dla Was było to udostępnianie takich wartościowych treści. Próbuję Wam powiedzieć, w jakiej machinie się znaleźliśmy i żebyście się ocknęli i zawrócili z tej drogi. Bo ojczyzna już ostatnim tchnieniem bije. I żaden farbowany lis nas nie wyratuje. Choć nie wiem, jak byście się starali, kuźwa, jak będziecie mu bardzo wchodzić w tyłek, to i tak on tylko myśli o swoim interesie, bo on nie ma myśli polskiej w sercu. I nigdy nie będzie miał. Się taki człowiek nigdy nie zmieni. Taki człowiek chce się otaczać takimi ludźmi jak wy, którzy macie ideę narodową. Jesteście narodowcami, patriotami, nacjonalistami i tak dalej, etc., etc. Ale on ma gdzieś, że on nie chce, żeby to było polskie. Ale w tym momencie potrzebuje was, żebyście go wynieśli na piedestał, tak jak niegdyś Bolka, nasi rodzice, też polskojęzyczny.
Niestety. I też działał na propolską nutę przecież. Tak przypominam wam, kochani. Tu to było też dobry aparat zainstalowany. Kac, Braun również. Nie wiem, czy wiecie, ale Grzesiunio, czy jego, kurczę, ojciec. Teatr mieli wspólny. Tak. I no, i do tego Boluś był, no. Tam fajne kuźwa scenki zostały odegrane przed narodem, pokazane. Tylko że wtedy było jeszcze gorzej, no bo nie było internetu, więc można było ludzi ogłupiać. Chociaż dzisiaj też mamy internet, możemy sobie przekazywać informacje, ale naród też jest ogłupiony niestety. Bo szarańcza polskojęzyczna kuźwa zaciemnia cały obraz. Wmawiając wam, że takie farbowane lisy są to nasze kuźwa, polskie lisy. Zobaczcie, jaka jest podobna zależność między jednym a drugim. Nie będę wam tutaj wymieniać, powinniście sami ruszyć makówkami swoimi. Dla porównania macie Lecha Wałęsę i Grzesia od Gaśnicy. Znajdziecie cechy wspólne, czy nie? No, mam nadzieję, że znajdziecie. Mamy ten sam kuźwa moment, jaki był w 88, 80, tam któryś, jak Bolek kuźwa zaczął działać i zaczął tam przemawiać. Tak jak niegdyś Hitler kuźwa też przemawiał po knajpach. Porwał później tysiące, później miliony niby, no i później tam się kapeluszniki zaczęły go sponsorować i na piedestał wystawiać, no. Ale wcześniej Hitler to nie mówił tak, jak później mówił. Też mówił dla narodu i tak dalej, no. A summa summarum później działał na rzecz kapeluszników, a nie Niemców. Niemcy byli tylko po to, żeby było mięsko armatnie. Żeby później wpływy mogły być kapeluszników w Niemczech. Tak. Dlatego w Niemczech jest dużo taniej, jeżeli chodzi o jakieś tam sprzęty. Można kupić sprzęty elektroniczne za grosze. A nas golą, jako gojów. Jesteśmy goleni strasznie.
Jeżeli chodzi o te dobra takie materialne, że tak powiem. No i niestety film się przeciągnął. Więc będzie to jako zajawka na TikToku, a całość będzie na Rumble i być może na YouTubie, na kanale moim. I teraz wracając jeszcze, tak się rozgadałam, więc wracając do tego, kto ustalił trzecią RP i tak dalej, to jak myślicie, oni chcą naszego dobra, chcieli naszego dobra od zawsze? W czyich interesach oni działali? W czyim interesie, pytam się was. Powiedzcie mi chociaż raz, przez te 30 parę lat, ostatnich 30 parę lat, w którym momencie żyliśmy spokojnie i dobrze? W którym momencie chociaż na moment poczuliśmy się jak gospodarze we własnym kraju? Jak właściciele? Ja sobie nie przypominam takiego momentu, nawet 5 minut sobie nie przypominam, żebym mogła tak sobie żyć. A mam troszeczkę lat, nie mam 20 parę, ani 30 parę, więc dlaczego nie przypominam sobie? Dlatego, że tam nie było ani jednego Polaka przez te wszystkie lata, nie było ani jednego polskiego prezydenta, przedstawiciela narodu polskiego, rdzennego Polaka. I chociaż będą tak zwani kandydaci, kuźwa, z polskim rodowodem, rdzenni Polacy, oni i tak się nie dostaną do koryta. Nie mogą się dostać. Będzie robione wszystko, żeby się nie dostali. A wy idąc tam, biorąc udział w tej obłudzie, w tej hipokryzji, nie chcecie też zdać sobie z tego sprawy, że wasz X jest niczym, jest nic nie wart, ale wasz podpis na liście uczestnictwa, na której na jego podstawie oni liczą sobie frekwencję, oni mają podkładkę na swoje wcześniejsze ustalenia. Rozumiecie to? Więc nie dawajcie się, kuźwa, nigdy więcej zwodzić. A tak na koniec, niech sobie zmieniają te swoje, kuźwa, godło, niech sobie zmieniają ten swój hymn, który jest prześmiewczy, który z ironią, poniżeniem narodu polskiego jest napisany.
A jak nie wierzycie, to sobie jeszcze przeczytajcie to 1000 razy. Być może mi przyznacie rację. Ale chciałabym, żebyście to sami zrozumieli. Żebyście to sami zauważyli, moi kochani rodacy. Przykro mi, że takie treści, takie słowa proste i takie polskie, serdeczne, prawdziwe, bo to z głębi mojego serca wypływa wszystko, są tak pomijane te treści, a głupawki na tym TikToku na przykład, no to są pokazywane w całej krasie, nie? Tyle wyświetleń, tyle kuźwa lajków, tyle udostępnień, tyle zapisanych, tych zapisanych jako zapisane. <laughs> Zastanawiam się, kto to robi. No nie wiem, kuźwa, nie chce mi się wierzyć, żeby ta wysokość, ilość wyświetleń była spowodowana tym, że naród polski już nie myśli. Nie chce mi się w to wierzyć. Nie chcę tak myśleć. Dlatego, że nasza ojczyzna jest na skraju przepaści. A my razem z tym naszą ziemią. I powinniście się zająć właśnie sobą, myśleć po polsku, a nie tak, jak wam ktoś narzucił i wmawia, że on zbawi świat, zbawi Polskę, bo pierdzi na propolską nutę, a wy macie go popierać, wspierać i uznawać i wchodzić mu w tyłek i go promować. To jest oszustwo i manipulacja wami. A to wszystko wam powiedziałam po to i dlatego, że ja rozumiem, że jesteście też zajętymi ludźmi, że nie macie czasu na szukanie, szperanie i tak dalej. Ja miałam to szczęście w nieszczęściu, że gdy chorowałam, to miałam czas na to, żeby szperać, bo we mnie się obudziła tożsamość narodowa. Obudziła się we mnie tożsamość narodowa w Żeby nie skłamać, ja wiedziałam, że jestem Polką, ja będąc na obczyźnie, ja nigdy nie, jak to powiedzieć, nie wyrzekłam się swojej polskości i swojej narodowości. Zawsze byłam dumną Polką i też byłam uważana poprzez właśnie krąg ludzi, wśród których się otaczałam, czy to w pracy, czy to w szpitalu gdzieś tam jak byłam, to miałam poważanie. Tak powiem Wam szczerze. Ale obudziło się we mnie tożsamość narodowa w 2015 roku dopiero. Ale wtedy właśnie walczyłam o zdrowie i miałam czas na zaczęcie szperania. Szperałam, szperałam, zaczęłam logicznie myśleć. Ale na początku byłam też taka jak wy. Też się emocjonowałam, nawet nieraz mi się tam Facebook ten post wyświetli wspomnienie sprzed 7 lat. No to Winnickiego kuźwa wychwalała mnie. Na przykład. No, 2016 rok. No. Chociaż wiem, że niestety Winnicki nie jest z naszej narodowości i już dzisiaj wiadomo, kim jest niestety Winnicki. Czy tam cała ta plejada tych aktorów. A te brawa i tak dalej, jeszcze o tym wspomnę na koniec. Jeszcze to jedną rzecz, wybaczcie, że to tak trochę dłużej będzie trwało, ale to też warto jest poruszyć. Taka analiza na koniec roku, tak zwanego roku. Zauważcie, że jak sobie przypomnicie na przykład jakieś wystąpienia w plenerze, na przykład tam siedzicie, kabaret albo jakieś występy piosenkarskie i tam zapowiada ten konferencjer, że tak powiem, czy tam ten prezenter, czy tam wystąpienie jakiegoś tam tak zwanego polityka, który dostanie jakąś statuetkę, nagrodzony za swoją pracę na rzecz jakiejś tam korporacji, szkoda, że nie na rzecz narodu polskiego. Nie jest to akcentowane w żaden sposób. W żaden sposób nasz naród nie jest podwyższany. Zauważcie. A podwyższany jest Chrystus, podwyższana jest Matka Boska, ale naród polski już nie.
Antypolonizm to jest. Wyszydzanie gospodarza, rdzennego właściciela, dziada, pradziada, to jest antypolonizm. Wyśmiewanie, poniżanie, to jest antypolonizm. Ale wracając jeszcze do tego właśnie wątku. No i wychodzi na tę scenę, ten co ma być nagrodzony. I ten konferencjer tam mówi, za jakie zasługi i tak dalej, o proszę. No i brawa bijcie państwo, brawo, bo temu panu się należy, temu człowiekowi się należy, czy coś tam, coś w tym sensie, nie? To jest tylko taki przykład. No i co ludzie robią? Biją brawo, bo takim konferencjer nakazał. I to jest tak samo, uważam, z takimi guru. Guru coś tam zrobi, niby na propolską nutę. Zadaniowiec nawołuje tłum, żeby brawo bił i wchodził w tyłek. A tłum co robi? Robi to, co ten zadaniowiec mówi. A więc na koniec moja prośba, taka konkluzja, byście, kochani, zaczęli